Cześć wszystkim, Krzysztof Piekarz z tej strony S F D Team. Z racji, że mamy koniec wakacji, początek września, pewnie wielu z Was ma jakieś tam postanowienia, yy, chciałoby wrócić na siłownię po tej dwumiesięcznej przerwie. Prawdopodobnie nie była trzymana dieta, było pite, jedzone i nietrenowane. Absolutnie Was rozumiem, więc co mogę zrobić dla Was? Mogę powiedzieć Wam, jak ja bym widział taki powrót na, na siłownię i co mógłbym Wam doradzić. Więc tak, pierwszą rzeczą, jaką ja bym zrobił, to byłoby ustalenie zapotrzebowania kalorycznego i ustalenie makro, czyli składników odżywczych. Jak to zrobić? No cóż, no kwestia indywidualna, w zależności od trybu życia, od ilości wykonywanych ćwiczeń, czy tam aktywności, pracy yy, i tak dalej, i tak dalej, więc kwestia indywidualna, ale mam nadzieję, że wiecie, jak to zrobić. Jeśli nie, no to piszcie do mnie albo do innego trenera na priv, za parę złotych Wam to powiemy. A nie, tak na serio, ustalamy sobie to zapotrzebowanie. Liczymy makro, więc nie patrzymy przez pierwszy miesiąc, z jakich produktów korzystamy, gdyż, tak jak mówię, dwa miesiące było jedzone wszystko, więc czy to będą cukry proste, złożone, białka, nie wiem, z twarogu, odżywki, mięsa i tak dalej, nie ma to znaczenia. Grunt, żeby tam pod kreską każdego dnia nam się zgadzało, więc to jest jakby pierwszy, pierwszy krok. Dalej, trzeba zacząć ćwiczyć, no ale znowu nie możemy się rzucić jak wariaci do trenowania, bo znowu nic z tego nie będzie, więc małymi kroczkami zaczynamy. Ja bym polecił trening, trening F B W e, trzy razy w tygodniu, ewentualnie co drugi dzień. Fajnie byłoby robić to systemem progresywnym, czyli wykonujemy przez jeden tydzień trzy takie same treningi na takich samych obciążeniach, no i przez kolejny dokładamy, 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 więc w teorii przez miesiąc, czyli cztery tygodnie, cztery razy powinniśmy sprogresować troszeczkę. Więc to jeśli chodzi o trening siłowy. Trening cardio również bym dołączył. Tutaj nawet myślę, że pół godziny codziennie fajnie byłoby zrobić, żeby pozbyć się po prostu tej wody, nadmiaru wody z organizmu. A jeszcze wracając do tej diety, uważam, że makro fajnie jakbyśmy policzyli w ten sposób, że w dzień treningowy byśmy jedli białko plus węglowodany bez tłuszczu albo znikomą ilość tłuszczu, natomiast w dzień bez treningu jakby proporcje by się nam odwróciły, byśmy zwiększyli troszeczkę białko, obcięlibyśmy węglowodany praktycznie do zera i zwiększylibyśmy podaż y, tłuszczy. Y, więc to jest to. Co następną rzeczą było warto zrobić? Oczywiście badania. Y, czy jesteś na bombie, czy jesteś naturalem, tak czy inaczej, wokół nas jest tyle syfu i tyle rzeczy, które mogą pogorszyć nasz stan zdrowia, więc zrobimy sobie badania. Morfologia plus hormony, więc to jest taki standard. Zawsze fajnie wiedzieć, co tam się dzieje. Wiadomo, że po miesiącu lepszego prowadzenia te wyniki, one się powinny poprawić, jeżeli są rozjechane, ale fajnie mieć jakby początkowy stan naszego, naszego organizmu. Więc mamy dietę na pierwszy miesiąc, mamy y, treningi na pierwszy miesiąc. Suplementacja stricte podstawowa, y, witaminy, minerały, suplementacja kreatyną w małych ilościach, pięć gramów, y, pięć gramów dziennie.
Fat burnery, no ewentualnie można by dorzucić jakiegoś, jakiego, jakiegoś fat burnera po to, żeby podkręcić metabolizm i termogenezę, żeby, tak jak mówię, tej wody zeszło jak najwięcej, bo prawdopodobnie jesteście, jesteśmy spuchnięci po tych, po tych dwóch miesiącach. No i to byłby, to byłby pierwszy miesiąc, taki, taki wstępny. No i teraz drugi miesiąc, bo tak jak mówię, żeby się wdrożyć, po-, potrzeba nam około ośmiu tygodni. Natomiast w drugim miesiącu fajnie byłoby podjąć kolejne kroki, czyli tak, makro zostawiłbym na tym samym poziomie, ale wyczyściłbym dietę. Czyli już bym zre-, zrezygnował z tych produktów, e, mocno przetworzonych, cukrów prostych i tak dalej i skupił się na jedzeniu dobrej jakości, czyli chude mięso, chude ryby, e, ryże, kasze, e, dobrej jakości makarony, sporo warzyw bym wrzucił, czyli wy-, wyczyszczamy sobie dietę. Zapotrzebowanie zostaje takie samo, tfu, nie zapotrzebowanie, co ja gadam, makro zostaje takie samo, ale bawimy się teraz intensywnością treningową, więc zwiększamy sobie, e, liczbę treningów w tygodniu na cztery. Czyli najlepiej ćwiczyć dwa dni treningowe, dzień przerwy, dwa dni treningowe, dzień przerwy, ewentualnie dwa dni przerwy. No i to już system, co tam kto lubi, ja bym polecił na, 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 na tak zwany drugi etap, system A B, czyli trenujemy jednego dnia górę ciała, drugiego dnia dół, przerwa, góra, dół, w ten sposób. W zależności od tego, jak y, wygląda nasze ciało, jak się zmieniło po, po tym miesiącu, trzeba by zastanowić się, co, co robimy z cardio. Ja prawdopodobnie zostawiłbym cardio na tym samym poziomie, czyli pół godziny dziennie, aczkolwiek zwiększyłbym intensywność od dziesięciu do dwudziestu procent. Ewentualnie dodał jakiś tam interwał. No ale generalnie to już jest kwestia jakby indywidualna. No i w ten sposób mamy, zamykamy osiem tygodni tak zwanego treningu yy, wprowadzającego i po takich ośmiu tygodniach fajnie przepracowanych, bez zarzynania się, bez spinania się i tak dalej, myślę, że nasza pozycja wyjściowa będzie idealna do tego, żeby pójść albo w stronę masy, albo w stronę redukcji, czyli yy, co tam kto lubi. No i po takich ośmiu tygodniach jesteśmy w idealnej y, pozycji startowej, żeby już zacząć profesjonalne, czy profesjonalne, kto tam profesjonalnie trenuje, ten trenuje. Mocniejsze treningi, stricte już skoncentrować się na obranym naszym celu, czyli albo budujemy masę, albo robimy redukcję, ale tak czy inaczej nasz, powiedzmy, stan zdrowia jest lepszy niż na początku. Oczyściliśmy się troszeczkę, wzmocniliśmy nasz układ sercowo-naczyniowy, szkieletowy, plus yy, mięśnie oczywiście nam jakby wróciły do, do stanu, do stanu sprzed wakacji. No i tak jak mówię, to jest idealny moment, żeby zacząć mocniejsze trenowanie. Więc osiem tygodni wprawki, niestety tak to, tak to wygląda. Kto się rzuca od razu jak wariat na ciężary, obcina dietę i tak dalej, i tak dalej, na ogół nie osiąga nic, prócz kontuzji, prócz zniechęcenia, prócz przemęczenia czy tam przetrenowania i tak dalej, więc taka rada ode mnie. Mam nadzieję, że skorzystacie albo Wam się podobało. Jeśli nie, bardzo mi przykro, to są moje doświadczenia i to, co przedstawiam swoim klientom, więc możecie z tego korzystać bądź nie. Nikt Was do tego nie zmusza. Więc co, tyle ode mnie. Życzę Wam udanych tutaj kolejnych miesięcy treningowych. Krzysztof Piekarz, S F D Team. Lajkujemy, subskrybujemy, komentujemy. Dzięki, wszystkiego dobrego. Git.